Jest druga połowa dziewiętnastego wieku. Królowa Wiktoria, jej mąż książę Albert doprowadzają Imperium Brytyjskie do szczytu rozwoju w epoce wiktoriańskiej. Wspólnie rządzą, wspólnie wychowują dzieci, są zgodnym i przyjacielskim małżeństwem. Ale dorastające dzieci zaczynają sprawiać coraz więcej kłopotów, a świat nabiera tempa. Czy to tempo nie okaże się zbyt duże, zarówno dla Wiktorii, jak i dla Alberta? Dowiedzmy się. Zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Albert i Wiktoria byli bardzo zgodnym i takim nawet dość nowoczesnym małżeństwem, jak na czasy epoki wiktoriańskiej, mimo iż stanowili zarówno przeciwieństwa, jak i Albert był typowym synem swojej epoki, czyli uważał, że kobieta w zasadzie powinna zajmować się wychowywaniem dzieci, a nie żadną pracą zawodową, a już na pewno nie rządzeniem. Zresztą Wiktoria podzielała jego opinię i sama zupełnie nigdy nie rozumiała i nie popierała żadnych ruchów feministycznych. Wśród dzieci były oczywiście dzieci bardzo grzeczne, były te dzieci, z których Albert i Wiktoria byli szczególnie dumni i zadowoleni, ale były również dzieci sprawiające problem. Najbardziej problemy sprawiał następca tronu, książę Albert, zwany przez rodziców Bertie. Bertie już od dziecka był bardzo trudny, a z wiekiem ta jego, ten jego trudny charakter coraz bardziej się uwidaczniał. Był całkowitym przeciwieństwem swojego ojca, do którego zresztą non-stop był porównywany. Cały czas za wzór dawano mu świętego, spokojnego, bardzo mądrego, elokwentnego Alberta. Bertie natomiast był imprezowy, nie był szczególnie wykształcony ani inteligentny. Miał za to, co się później miało okazać, o czym pewnie sobie powiemy w odcinku poświęconym właśnie jemu, miał duży instynkt taki polityczny, potrafił wyczuwać klimaty, nastroje i potrafił fantastycznie zorganizować swój P R. Ale to się okazywało dopiero w momencie, gdy został królem. Natomiast kiedy był jeszcze nastolatkiem, uważano, że jest trochę przygłupi ym, i że tak naprawdę w ogóle nie nadaje się na króla. Pierwszą i najważniejszą osobą, która tak uważała, była właśnie Wiktoria, czyli jego własna matka. Bertie, zresztą podobnie jak wszystkie dzieci Alberta i Wiktorii, a właściwie chłopcy, bo o dziewczynkach nawet nie ma co tutaj w tym kontekście mówić, yy, mieli zaniedbaną edukację W szczególności w jednym temacie, mianowicie w temacie edukacji seksualnej. Mówię, że nie warto wspominać o dziewczynkach, ponieważ tak jak już mówiłam wcześniej, dla kobiet w ogóle ciało od pasa w dół praktycznie nie istniało. Dzieci brały się, nie wiem, z kapusty, bocian je przynosił, czy nie wiadomo co. Natomiast jeśli chodzi o chłopców, to również nie rozmawiano na te tematy. Epoka wiktoriańska zresztą znana jest ze swojej hipokryzji, kiedy to oczywiście można było robić, no bo Wiktoria <laughs> miała dziewięcioro dzieci, więc one się nie wzięły z nieba, ale nie można było mówić o sprawach cielesności. Kiedy nie mówi się o tym z dziećmi, trzeba liczyć na to, że ktoś inny tę edukację weźmie w swoje ręce. I tak właśnie było w przypadku Bertiego. W wieku szesnastu lat Bertie udał się do Europy na tak zwany Grand Tour, czyli objazd najpiękniejszych, najciekawszych krajów europejskich, który miał w założeniu wyedukować młodego człowieka, otworzyć jego oczy, otworzyć, poszerzyć jego horyzonty, a tak naprawdę był po prostu okazją do tego, żeby sobie nieźle poimprezować z dala od własnego kraju, gdzie tak naprawdę nikt mamusi za szybko o skandalach i różnych ekscesach nie doniesie. No okazało się, że ekscesy, na które sobie pozwalał Bertie w czasie swojego Grand Tour, były tak duże, że mamusia się bardzo szybko o nich dowiedziała. Okazało się, że burza hormonów, jaka buzowała w Bertim, jest tak ogromna, że kiedy już wybuchła, to po prostu jak bomba atomowa co najmniej. Trzeba było szybko zapanować nad Bertim, żeby po prostu nie zaszalał za bardzo i nie zszargał imienia własnego oraz monarchii brytyjskiej. Pomysłem na to, by nieco poskromić jego, jak się okazało, nieokiełznany temperament, było to, żeby jak najszybciej znaleźć mu żonę. Postanowiono znaleźć mu spokojną, ale jednak bardzo stosowną kandydatkę wśród europejskich arystokratek. I udało się znaleźć taką kobietę. Była to księżniczka Aleksandra z Danii, przepiękna, eteryczna, taka z urody przypominająca elfa y, kobieta, y, która spodobała się nie tylko Albertowi i Wiktorii, ale również samemu Bertiemu. Co wcale nie oznacza oczywiście, że Bertie postanowił natychmiast się ożenić, ponieważ problem polegał na tym, że wśród wszystkich kobiet, które pociągały Bertiego, arystokratki nie zajmowały jakiegoś bardzo ważnego miejsca, ponieważ Bertie zdecydowanie bardziej wolał spędzać czas z aktorkami, tancerkami, paniami lekkich obyczajów, a wśród nich było niewiele arystokratek. Bardzo szybko jednak do Alberta i Wiktorii zaczęły również po powrocie Bertiego do kraju docierać informacje o tym, że nawet przebywając w koszarach, nawet przebywając w wojsku, nie potrafił poskromić swojego temperamentu i swojej miłości do kobiet i imprezowania. Okazało się, że to jego pobyt w wojsku to była jedna wielka, niekończąca się impreza z przewijającymi się setkami kobiet, które twierdziły, że miały przyjemność poznać bliżej księcia Walii. Jedna z tych kobiet nawet prawdopodobnie zaczęła wysyłać do pałacu Buckingham listy, które miały na celu szantażowanie rodziny królewskiej, że jeśli nie otrzyma określonych sum pieniędzy, wówczas jakieś szczegóły dostaną się do opinii publicznej. Być może chodziło nawet o jakąś ciążę, być może chodziło o nieślubne dziecko. Bardzo trudno powiedzieć, ponieważ zarówno pamiętniki Wiktorii, jak i listy zostały bardzo pilnie ocenzurowane po jej śmierci przez jej najmłodszą córkę Beatrice, która zajmowała się spisywaniem i przepisywaniem pamiętników swojej matki i była najbardziej surowym cenzorem, jakiego możemy sobie wyobrazić. Po prostu bardzo dużą część pamiętników wykreśliła i usunęła informacje, które mogłyby być kompromitujące zarówno dla jej matki, jak i dla całej rodziny. Dlatego pewnych rzeczy możemy się tylko domyślać z kontekstu wydarzeń. Na przykład z kontekstu takich wydarzeń, że Wiktoria napisała w jednym z listów, iż po tych wydarzeniach, o których się dowiedziała, nie może już normalnie patrzeć na swojego syna, że napawa on ją obrzydzeniem, że chce jej się wymiotować, kiedy go widzi. Poprosiła również swojego męża Alberta, aby ten udał się do Bertiego, przebywającego wówczas na uniwersytecie w Cambridge, i rozmówił się z nim raz na zawsze, przywołując go do porządku. Albert rzeczywiście pojechał na spotkanie ze swoim synem i zabrał go na długi spacer. Panowie rozmawiali bardzo dużo, wyjaśniali sobie pewne rzeczy. Bertie poczuł ogromną skruchę, widząc, jak bardzo zawiódł swoich rodziców. Albert bardzo chciał wynagrodzić synowi to, że przez całe życie czuł się gorszy i niekochany, bo rzeczywiście tak było. Wiktoria robiła wszystko, żeby Bertie czuł się gorszy i niekochany. Natomiast ten spacer, poza tym, że spowodował, iż ojciec z synem wreszcie zdecydowali się na szczerą rozmowę, miał jeszcze jeden dużo bardziej tragiczny skutek. Po powrocie do domu Albert zaczął czuć się źle. Najpierw miał gorączkę, bóle głowy, ale powiedzmy sobie, że początkowo to zignorował, ponieważ Albert przez całe życie, tak jak mówiłam, borykał się z jakimiś dolegliwościami, więc nie do końca każdą z nich traktował poważnie. Ale kiedy zaczął czuć się już bardzo słabo, nie miał siły, postanowił położyć się do łóżka i poprosić o pomoc lekarzy. Lekarze przybyli na miejsce, jednak nie byli w stanie stwierdzić, co tak naprawdę dolega księciu Albertowi. Tra- zaczęto mu upuszczać krew, zaczęto mu również podawać alkohol. W regularnych odstępach czasu podawano mu odrobinę e, brandy, e, tak naprawdę doprowadzając do sytuacji, w której on był non-stop, przynajmniej pod wpływem alkoholu, jeśli nie pijany. Albert wtedy cierpiał na duże problemy żołądkowe również, więc nie jadł. Także alkohol był jedyną substancją, którą przyjmował. Umówmy się, nie jest to najzdrowsza terapia. Myślę, że nie była również najprzyjemniejsza, bo Albert bardzo cierpiał. Przestał poznawać swoich bliskich, majaczył.
Nie mógł wstać. Wiktoria była zrozpaczona, zupełnie. Wszyscy byli zrozpaczeni, głównie dlatego, że lekarze po prostu nie wiedzieli, co mu jest. Lekarz nadworny Wiktorii postanowił nie konsultować tej sprawy, udając, że wszystko jest w porządku, że to jest jakieś przeziębienie, że Albert do siebie dojdzie, że uda się go postawić na nogi, a Wiktoria w to oczywiście wierzyła. Widząc jednak pogarszający się stan swojego męża, po prostu wpadała w coraz większą rozpacz. W końcu stan Alberta był już na tyle zły, że trzeba było nawet wezwać Bertiego, ponieważ Wiktoria nie chciała wzywać swojego najstarszego syna, aby nie denerwować Alberta niepotrzebnie, a pewnie też dlatego, że sama nie za bardzo chciała go widzieć. Ale przyszedł moment, w którym było już oczywiste, że trzeba się będzie z księciem Albertem pożegnać. Wezwano więc najstarszego syna i wszystkie inne dzieci, aby czuwały przy łożu ojca, czekając na jego ostatnie tchnienie. czternastego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku książę Albert zmarł. Przyczyna jego śmierci do tej pory nie jest na sto procent pewna. Niektórzy mówią, że cierpiał na y, zapalenie opon mózgowych, jakieś tyfusy różne wchodzą w grę, y, ale część osób mówi, że tak naprawdę cierpiał na przewlekłą chorobę Crohna. To jest choroba układu trawiennego, dlatego miał te problemy wszystkie żołądkowe przez bardzo długą część swojego życia, a tak naprawdę wówczas nikt nie był w stanie tej choroby zdiagnozować. W każdym razie śmierć Alberta była ogromnym szokiem dla jego rodziny, zwłaszcza że na kilka godzin przed śmiercią jego stan trochę się poprawił i już była nadzieja, że on z tego po prostu wyjdzie. Ale w największej rozpaczy oczywiście była Wiktoria. Wiktoria na wieść o śmierci męża wpadła w taką rozpacz, że trzeba było podać jej środki uspokajające. Nie była w stanie praktycznie przyjąć do wiadomości tego, że Albert nie żyje. To była po prostu taka rozpacz. Służba opisywała wrzask, który, który się unosił po informacji o tym, że Albert zmarł. Jeden rozdzierający krzyk rozpaczy. Wiktoria przez cały dzień nie potrafiła znaleźć sobie miejsca. Dopiero wieczorem udało się, podając jej środki nasenne, położyć ją do łóżka. I tutaj również zdarzyła się pewna symboliczna, pewnie to nawet jest legenda, bo wiele osób mówi, wielu badaczy tego okresu mówi, że to jest legenda, ale jednak ona pokazuje pewną prawidłowość. Mianowicie Wiktoria poprosiła, aby w tę pierwszą noc przynieść do niej najmłodszą córkę, Beatrice, która miała ze swoją matką spać. Wiktoria poprosiła jednak o to, aby Beatrice ubrano w piżamę Alberta, by założono jej górę od piżamy Alberta, żeby mogła się przytulać i czuć jego zapach.
I tak naprawdę to naznaczyło życie Beatrice w bardzo dużym stopniu, ponieważ ona stała się dla matki namiastką męża. Wiktoria zaczęła traktować swoją najmłodszą córkę bardzo zaborczo, zaborczo ją kochać, nie dawać nikomu prawa do tego, by mógł tą Beatrice od niej zabrać. Chciała, by Beatrice na zawsze przy niej pozostała. Teraz oczy całego świata zwrócone były na Wiktorię. Nikt nie wiedział tak naprawdę, w jaki sposób królowa zareaguje po śmierci swojego męża, ale wszyscy wiedzieli, jak bardzo go kochała. I nawet politycy, parlamentarzyści zaczęli się obawiać o losy monarchii, ponieważ obawiano się, że po raz kolejny Wiktoria wpadnie w tę depresję, czyli że tak naprawdę jej stan psychiczny będzie zaburzony po śmierci Alberta, że ona po prostu się nie pozbiera i że to będzie miało wpływ na dalsze losy monarchii. I rzeczywiście rozpacz była dużo większa i trwała dużo dłużej niż zakładano, że będzie mogła trwać. Przede wszystkim Wiktoria nakazała y, żałobę narodową, y, a żałoba na dworze miała trwać aż dwa lata, co było okresem wyjątkowo długim. Po drugie, nakazała wszystkim oczywiście w związku z tą żałobą, służbie, dzieciom, wszyscy mieli ubierać się na czarno, ona zaś sama zdecydowała, że nigdy więcej nie włoży innego koloru niż tylko czarny. Kazała mówić o sobie, że jest wdową Windsoru, że nie jest królową, że nie chce żyć. Twierdziła, że jej życie bez Alberta nie ma sensu, że nigdy nie będzie tak wspaniałej osoby, jaką on był. Zabroniła dzieciom jakichkolwiek oznak radości. Dzieci miały być smutne, jeżeli któreś z nich się uśmiechnęło, poszło się bawić, czy zachowało się w jakikolwiek sposób, który dla Wiktorii wydawał się być pogwałceniem tej żałoby, była wściekła. To jeszcze bardziej traumatyzowało dzieci, szczególnie te najmłodsze, które nie tylko straciły ojca, ale również prawo do bycia dziećmi, no bo umówmy się, oczywiście śmierć w rodzinie to jest tragedia, ale dziecku trzeba pomóc przez to przejść, żeby jak najszybciej wróciło do normalności. A utrzymywanie w tym stanie żałoby i non-stop wspominanie Alberta jest naprawdę dla tych dzieci było traumą ogromną. Zresztą jest takie zdjęcie, na którym cała rodzina pozuje z jego popiersiem. Wszyscy oczywiście smutni wyglądają, jakby wracali dopiero z pogrzebu. I to jest dramatyczne, co się w owym czasie działo. Na dworze zapanowała cisza. Jeżeli ktoś mówił choćby trochę podwyższonym głosem, Wiktoria była wściekła. Wszyscy schodzili jej z drogi. Z drugiej strony ona przestała pokazywać się publicznie. Postanowiła zamknąć się w tej swojej rozpaczy i przestała gdziekolwiek bywać. Przestała się angażować w sprawy państwa do tego stopnia, że po prostu naród już zaczął tracić cierpliwość. Przede wszystkim Anglicy to naród, który Choć może to jest pewien stereotyp, ale jednak trochę tak jest. Oni nie są aż tak bardzo emocjonalni i oczywiście żałoba, rozpacz jak najbardziej są wskazane, ale gdy to się przedłuża, to już zaczyna być w pewnym sensie podejrzane i męczące. A ponieważ cały czas gen szaleństwa w rodzinie istniał, obawiano się, że Wiktoria zwariowała. Były nawet głosy o tym, że powinna abdykować, że powinna oddać władzę swojemu synowi, ponieważ sama nie jest w stanie dalej rządzić. Problem polegał jednak tylko na tym, że Bertie był szalenie niepopularny w owym czasie. Wszyscy wiedzieli o jego wyskokach i trudno byłoby przekazać władzę w okresie, gdy coraz częściej podnoszone były idee republikańskie, socjalizm, gdy w powietrzu wisiały wojny, rewolucje, dążenia niepodległościowe w Irlandii. Trudno było przekazać tron osobie, która jest tak bardzo niepopularna, bo to był praktycznie bardzo prosty i krótki marsz w stronę upadku monarchii. Wiktoria doskonale zdawała sobie sprawę z tego. Zresztą jej niechęć do starszego syna przejawiała się choćby w tym, że ona w żaden sposób go nie uczyła tego, jak zostać królem. Ona go nie wtajemniczała w pewne sprawy, nie pokazywała mu, jak się podpisuje dokumenty, jak to wszystko działa. Po prostu kompletnie nie powierzała mu żadnych obowiązków, co oczywiście odbiło się na jego umiejętnościach i na jego przygotowaniu do bycia królem, czyli odbiło się tak naprawdę na losach kraju. Tak naprawdę jednak to, że Wiktoria uchylała się od przejęcia, od powrotu do swoich obowiązków, nie wynikało wyłącznie z tego, że czuła rozpacz po śmierci męża. Wynikało z tego, że Wiktoria poprzez cały okres swojego małżeństwa straciła pewność siebie, jeśli chodzi o rządzenie. Jeżeli non-stop słyszała, że kobiety nie nadają się do rządzenia, jeżeli sama sobie wmawiała, że jej mąż jest taki doskonały, idealny, a ona przy nim jest głupia, nie zna się na niczym, to w naturalny sposób straciła pewność siebie i po prostu przestała wierzyć w to, że potrafi jeszcze przejąć władzę i panować tak, jak to było wcześniej. Dlatego tak dużo czasu zajął jej powrót do obowiązków. Tym bardziej, że ona bardzo się skupiła, kiedy już wyszła z tej pierwszej rozpaczy, na tym, by kontynuować dzieło Alberta w zakresie reform, różnych fundacji, które on zakładał, instytucji i tak dalej, w tym, żeby było wystarczająco dużo jego pomników, ponieważ ona go niemal uczyniła świętym. Bardzo trudno jest na przykład znaleźć kogoś, kto zastąpi świętego. Bardzo trudno jest dzieciom na przykład przejść do porządku dziennego, gdy zmarł ich święty ojciec. I to był cały problem. Ona to wszystko źle sobie zorganizowała i w ten sposób sama sobie zrobiła pod górkę, bo przez to, że tak bardzo hołubiła Alberta i sama mówiła otwarcie o tym, że nikt nie rządzi i nie nadaje się do rządzenia lepiej niż on, sama sobie odebrała pewność siebie i sama sobie ten powrót do władzy utrudniła.
Weźmy pod uwagę również fakt, że Wiktoria praktycznie postanowiła przestać istnieć jako kobieta. Czy to jej się udało? O tym dowiemy się później. Natomiast początkowo uznała, że nigdy więcej nie poczuje się jako kobieta, mimo że ona przecież była jeszcze młoda, więc miała jeszcze tak naprawdę całe życie przed sobą. Wiele kobiet po tym, jak odchowują swoje dzieci, rodzą się niejako na nowo, zaczynają nowe życie, nawet jeśli nie mają mężów, bo są wdowami czy są po rozwodzie, znajdują sobie wspaniałych towarzyszy życia i żyją pełnią życia dalej. Wiktoria sobie tę możliwość sama na własne życzenie zabrała, poprzez to, że właśnie zaczęła ubierać się na czarno, yy, przestała uczestniczyć w jakichkolwiek wydarzeniach towarzyskich. Od śmierci Alberta nigdy nie wzięła udziału w żadnym balu. I zaczęła niszczyć swoją żałobą życie swoim dzieciom, bo na przykład ślub, ślub jej córki Alicji to był prawdziwy pogrzeb, a nie ślub tak naprawdę. Ona siedziała pogrążona w rozpaczy, w milczeniu, płacząca, wspominająca swój ślub z Albertem. Nikt nie mógł się cieszyć ani bawić. Sama córka właściwie czuła, że wychodzi za mąż, ale robi krzywdę matce, więc czuła ogromne poczucie winy. Wiktoria po prostu wszystkich tą rozpaczą i swoją żałobą zamęczała na śmierć. A najbardziej właśnie tych, których kochała najbardziej, którzy byli jej najbliżsi, czyli swoje dzieci. Mało tego, Wiktoria była wręcz zazdrosna. Zazdrościła tym ze swoich dzieci, które wchodziły w szczęśliwe związki małżeńskie, które miały rodziny, bo ona też bardzo chciała wrócić do tego stanu. Ona się doskonale czuła jako żona, bo czuła się wspaniale jako kobieta przy Albercie, więc po prostu czuła, że ten etap w jej życiu się skończył i nigdy już nie powróci. Cały czas powtarzała również, że nie chce dłużej żyć, ale zmieniła troszeczkę zdanie w październiku tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Mianowicie w czasie pobytu w Szkocji jej powóz miał wypadek, przewrócił się. Ona wyszła z tego cało oczywiście, ale przez moment wyglądało to naprawdę bardzo groźnie. I wówczas Wiktoria uświadomiła sobie, że tak naprawdę wcale nie chce podążyć za Albertem, że wcale nie chce umrzeć, że jednak chce żyć, ma w tę wolę życia w sobie i wówczas troszeczkę się ta jej rozpacz zakończyła i Wiktoria sama podjęła decyzję o tym, że chce z tej rozpaczy zacząć wychodzić, że nie chce się już w niej na własne życzenie utrzymywać. Zwłaszcza, że jak się miało okazać, tak do końca szczęście jej nie opuściło. Jeżeli ten odcinek Was zainteresował, jeżeli jesteście ciekawi dalszych losów królowej Wiktorii, zapraszam Was na kolejny odcinek Wyspy Historii. Zapraszam Was również oczywiście tradycyjnie do subskrybowania mojego kanału, do obserwowania mojego konta na Instagramie, do komentowania, zadawania pytań, do rezerwowania sobie lekcji angielskiego online oraz wycieczek do Londynu. Zapraszam Was serdecznie już wkrótce, Anglia się otwiera, więc mam nadzieję, że już wkrótce będziemy mogli się spotkać również osobiście na takim zwiedzaniu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Do zobaczenia. Pa!